Cześć, witam. Jednym z pytań z okazji szóstej rocznicy mojego kanału było takie pytanie, że ile książek zmieści się w Pani największej torebce. Znalazłam największą torebkę. Tak ona wygląda. I poprosiłam o wybór książek przez Andrzeja. To znaczy Andrzej mógł podejść do każdej półki. No i jestem ciekawa, jakie to tytuły w tej torbie się znalazły. Wszystkie są dla mnie niespodzianką. Nie wiem, czego po Andrzeju można się spodziewać, a po nim można się spodziewać wszystkiego. Więc no to będzie film niespodziankowy. Zapraszam. Pierwsza książka, która tu leży, to jest Wojciech Gunia, Nie ma wędrowca. O, to jest ostatnia przeczytana przez Andrzeja książka. Wojciech Gunia, Nie ma wędrowca. Bardzo mu się spodobała. To jest książka z pewną tajemnicą, nie wiem, grozą, jakieś dziecko się ukazuje. Mówi, że bardzo dobra. Czy znacie to nazwisko? Napiszcie. A więc Wojciech Gunia. O, teraz wziął książkę. Mój ostatni zakup, czyli jeszcze jej nie przeczytałam. Marcin Wicha, Kierunek zwiedzania. Jest to książka o Kazimierzu Malewiczu, rosyjskim malarzu polskiego pochodzenia, twórcy awangardy. Nie przeczytałam jeszcze książki, ale okładka jest bardzo taka, no właśnie, tu jest ten słynny kwadrat Malewicza, czarny kwadrat, więc jeszcze lektura przede mną. O, coś małego. Co on znalazł coś małego i zakurzonego. Podręczna mini encyklopedia medycyny. No właśnie. Powiem od razu, o, tu jakieś chrabąszcze wyłażą, że Andrzej jest dosyć wysoki, bo ma 196 cm wzrostu, więc widzę, że sięgał do półek, do których ja nigdy nie dosięgam i są bardzo zakurzone. I między innymi tam właśnie znalazł ten miły mini podręcznik medycyny, to znaczy wyjaśnienia takie encyklopedyczne. O, myślę, że wiele tajemnic Andrzej. No, co tu znowu? Też jakiś obsmyczony. Ziemia Lubuska, przewodnik Ziemia Lubuska, Bogdan Kucharski i Piotr Maluśkiewicz. Przepiękny to jest przewodnik, znam, bo tu są trasy wytyczone po ziemi lubuskiej, piesze, rowerowe ale nie przyjeżdżajcie na ziemię lubuską. Nie przyjeżdżajcie na ziemię międzyrzecką, bo jeżeli spodziewacie się tutaj znaleźć przyrodę nietkniętą piłą leśnika, jakieś wspaniałe zakątki, zakamarki, jeziora, to tego nie ma. Lasy wokół Międzyrzecza już zostały właściwie wycięte Prawie w 100%, to samo na ziemi lubuskiej. Nie wiem, czy ktoś z Was widział taką mapę przygotowaną przez ekologów, obrońców lasów, jak to lasy tną bez opamiętania. No i właśnie zachód Polski był cały na czerwono, cały płonął. Po prostu piły warczą tutaj dzień i noc. Także mówię, nie przyjeżdżajcie na ziemię lubuską, bo lasów nie ma, grzybów nie będzie, ziemia wyjałowi się i już zanikają małe stawy, grzęzawiska, jeziora, bagienka. Tego po prostu nie ma. Widok jest przerażający. I nie myślcie, że jestem jakąś katastrofistką, ale leśna tragedia na zachodzie Polski się dzieje. Co on teraz? Aha, tu mamy słownik adaptacji filmowych. Słownik adaptacji filmowych. Mam wiele takich słowników. To jest jeden z nich. Służą mi do pomocy podczas matury. A właśnie dzisiaj, kiedy nagrywam ten film, to jest 4 maja, we wtorek. I już maturzyści do mnie dzwonią. Za chwilę być może znowu odezwie się telefon, żeby mi opowiedzieć o tematach i o wyborach. A pierwszy temat był co tam? Siła ambicji na przykładzie Lalki i innych tekstów kultury, a drugi był miasto, przestrzeń przyjazna lub nieprzyjazna człowiekowi i był fragment Ziemi obiecanej Reymonta, więc słownik adaptacji filmowych to jest podział na reżyserów, tytuły, aktorów, bardzo cenna pozycja. No tak. Wiedziałam, że on sięgnie <laughs> do najwyższych półek. A najwyższa półka to są takie książki. Radość seksu, Alex Comfort, poradnik wykwintnej sztuki miłosnej. Tak wygląda. To nadzwyczajna książka traktująca erotykę w nader rozsądny, pogodny, a zarazem kompetentny sposób. Pierwszy na świecie i jedyny w Polsce autentyczny podręcznik seksu dla dorosłych. I takie książki też warto mieć. O, chyba z tej samej półki wziął. Georgia Witkin, Stres kobiecy. To jest bardzo ciekawa książka wydana przez Rebis. Wieloletnie doświadczenia doprowadziły autorkę do przekonania, że istnieją takie rodzaje stresów i wywołanych nimi objawów, które najczęściej lub wręcz wyłącznie dotyczą kobiet. Naprawdę tak jest. Książka szalenie interesująca, polecam. Georgia Witkin, Stres kobiecy.
O, widzę, sięgnął na półkę z poezją. Ewa Lipska, Miłość w trybie awaryjnym. Chyba już pokazywałam wam ten tomik. Było, co tam było? Pamięć operacyjna, a właśnie teraz ta miłość w trybie awaryjnym. Coś mam zaznaczone, więc już przeczytałam, bardzo ciekawe. Znowu coś małego. A, Agatha Christie, Hotel Bertram. Ponieważ na półce mam wszystkie książki przetłumaczone i wydane w Polsce, a napisane przez Agatę Christie. Lubię do nich sięgać, lubię oglądać na Epic Drama i na innych kanałach Pannę Marple i inne tego typu ekranizacje, więc no sięgnął dobrze. Lubię Agatę Christie. Znowu coś małego. <laughs> 240 pytań i odpowiedzi. Psie zwyczaje. Wszystko, co chcesz wiedzieć o swoim psie. Justin Lee. A jak wiecie, mam dwie suczki. Dlaczego psy jedzą trawę? Czy naprawdę trzeba psu myć zęby? Czy nienawiść psów do kotów jest instynktowna? A więc mam półkę pełną takich poradników, bo moje psy są a to ze schroniska, to jakoś tam znalezione, więc różne problemy z nimi są, chociaż tak naprawdę moje psy są bezproblemowe, chyba dlatego, że to są dziewczynki, a więc bardzo wspaniale się zaadaptują do nowego życia, do nowego domu. Dobrze, co tu mam? O, widzę, że jakiś reportaż z Czarnego. Switłana Aleksiejewicz, Ostatni Świadkowie. Utwory solowe na głos dziecięcy. To jeszcze tego nie przeczytałam. Niezwykły był też fakt, że bohaterowie tej książki w ogóle przetrwali. Wojna i okupacja były bowiem na Białorusi, o której przede wszystkim jest ta książka, straszliwe w stopniu nieporównywalnym, nawet z tak przecież doświadczoną Polską. Nie czytałam jeszcze tego reportażu, dopiero lektura przede mną. Napiszcie, jeżeli czytaliście. O, poznaję okładkę. Mój ulubiony badacz literatury, czyli profesor Ryszard Koziołek i wiele tytułów. Czytajmy klasyków, by poznać przyszłość, nawołuje Ryszard Koziołek, bo to właśnie literatura dostarcza nam narzędzi do wyobrażenia sobie przyszłości. To ona pomaga nam odróżnić kłamstwo fikcji od kłamstwa, które podaje się za prawdę.
Rozważania tu są różne, między innymi o Bobie Dylanie i jego tej nagrodzie literackiej Nobla. A więc no, lubię profesora Koziołka, lubię go czytać. Chyba o tej książce już Wam mówiłam. A propos czytania klasyki, to nie wiem, czy wspominałam o nowym raporcie Biblioteki Narodowej, kiedy to 42% Polaków przyznało się do tego, że w roku 2020 miało w ręce choć jedną książkę. Profesor Ryszard Koziołek. Co tu jest? O, jakieś stare. No, to już Andrzej sięgnął na naprawdę najwyższą półkę, tak zwaną półkę antykwaryczną, w cudzysłów biorąc. I z tej półki antykwarycznej wziął taką książkę. Kazimierz Tetmajer, Waterloo. No to było dla mnie zaskoczenie, no bo oczywiście Kazimierz Tetmajer, co tam, wiersze i o Tatrach pisał, natomiast mamy Waterloo. Książeczkę, to jest jakieś wydanie z początku wieku, kosztowało 95 groszy. Mamy tutaj żołnierza Zarębę, polskiego żołnierza w armii napoleońskiej. I pierwsza scena to jest bitwa pod Lipskiem. Napoleon poniósł klęskę. I ostatnia to jest bitwa pod Waterloo, stąd Waterloo. Taka historyczna powiastka Kazimierza Przerwy Tetmajera. Nie jest to najwyższych lotów literatura, raczej taka ciekawostka literacka. Co tutaj wziął? Oszalały pociąg. A, Oszalały pociąg. Już wiem, to jest też z początku XX wieku. I to jest francuski pisarz, nazywa się Henri Poulel. Oszalały pociąg. Sobie tak wzięłam, bo tytuł mi się skojarzył ze Stefanem Grabińskim i jego nowelach związanych z kolejnictwem i pociągiem. I ten tutaj jest taki motyw, że właśnie pociąg, ekspres jak na ówczesne czasy, początek XX wieku, mknie przez Francję, ponieważ zacięły mu się hamulce. I odważni maszyniści muszą ten pociąg zatrzymać, żeby nie doszło do katastrofy. A więc nie ma tutaj ingerencji sił nadprzyrodzonych, tylko walka człowieka z siłami techniki. Naprawdę bardzo ciekawe. I co tu jeszcze ma z sekcji? Krótka składnia języka polskiego z ćwiczeniami i słowniczkiem. <coughs> Przepraszam, 1900, <coughs> przepraszam, 19 rok.
A, miałam okładek. Czyli to była taka sekcja antykwaryczna. Co? No tak. Kolibry 2, no bo wiedział, że ja o kolibrach przygotowuję filmiki, a więc dwa kolibry, czyli Iwo Andricz, Kobieta na kamieniu. To jest słoweński pisarz, ten od Most nad Driną. On jest chyba noblistą też. I José Cabañas, i Granie z nocą, i Bitwa o Tuluzę. Dwa opowiadania. A więc przypomniał, pamiętam o filmach na temat tych. No, to wyciągnął z najniższej półki z kolei. To jest Śpiewajmy Bogu. Śpiewnik, czyli śpiewnik zawierający pieśni kościelne. Msze, pieśni kościelne, psalmy, to tam jeszcze pieśni maryjne, pasyjne i tak dalej. Ja bardzo lubię pieśni kościelne, zwłaszcza te pieśni maryjne, ponieważ właśnie w maju odbywa się nabożeństwo majowe tak zwane z babcią i potem jak już sama też chodziłam na to nabożeństwo, bardzo mi się ten śpiew podoba, maryjny, przepiękny słownik, są tutaj też nuty, także no to po rodzicach mi się taki ostał. Śpiewnik kościelny. Książka kucharska. Obiady na każdy dzień roku. Henryk Dębski, Danuta Dębska. To jest nagroda. <clears throat> To znaczy było losowanie w czasach jeszcze przedtransformacyjnych. W szkole, w pokoju nauczycielskim przed Bożym Narodzeniem robiliśmy sobie te prezenty i było losowanie, kto co wylosuje. No i trafiła mi się właśnie ta książka, to było już jakieś 30 ponad lat temu. Byłam niezadowolona, ponieważ ja nie gotuję, no i przez te 30 lat ani razu z tej książki nie skorzystałam. Nie zrealizowałam żadnego przepisu. Chciałam wylosować zupełnie co innego. Mogę Wam w tajemnicy powiedzieć co. Chciałam wylosować watę albo podpaski, bo wtedy to była bardzo cenna dobroć, dostępna tylko dla wybranych. Trzeba się było o tę dobroć nawalczyć, a z książką kucharską byłoby mi nie po drodze. No ale dziś mam pamiątkę tego losowania i chociaż z niej nie korzystam, to na półce stoi, no i że akurat Andrzej musiał to wygrzebać. Książka kucharska.
Co tu jest? Aha, to jest książka, której jeszcze nie przeczytałam. Kara Kunej Hatszepsut. Kobieta, która została królem. Czyli Egipt. Niepokorna egipska księżniczka, której zadaniem było tylko urodzenie męskiego potomka, by zapewnić ciągłość dynastii. Po śmierci męża Hatszepsut została najpierw regentką sprawującą władzę, a następnie sama sięgnęła po koronę. Tak. O. Igor Newerly. Wzgórze Błękitnego Snu. Czytałam tę książkę wielokrotnie, ale wam jeszcze o niej nie opowiadałam. We Wzgórzu Błękitnego Snu zostało zamknięte całe piękno mroźnej tajgi. Miejsce, które miało być więzieniem, staje się z czasem bliską raju krainą szczęśliwości. Tak wygląda urzekająca pięknem języka opowieść o fikcyjnym bohaterze, wpleciona i tak dalej. Bohaterem opowieści stał się dwudziestokilkuletni Bronisław Najdarowski. Tak, to jest na Syberii się dzieje. Przepiękna i wzruszająca, muszę wam o niej opowiedzieć. Co tu jeszcze jest? Małgorzata Raducha, Gra w butelkę. Biografia Ireneusza Iredyńskiego. Ireneusz Iredyński, zapomniany dzisiaj dramaturg, prozaik, poeta. Co tam było? Żegnaj Judaszu. Tytuł mi się taki przypomniał. No ale tytuł tej książki jest Gra w butelkę. Butelka była w jego życiu najważniejsza i mógłby tworzyć tercet z Himilsbachem i Maklakiewiczem. Alkoholowe ciągi, małżeństwa. Jeszcze nie przeczytałam. Chcę wam o nim opowiedzieć wraz z utworami, które napisał, więc Iredyński jeszcze przed nami. I co tu jest na koniec? Tak, pusto. I na koniec co on wybrał? Pamiętniki Ptaszka Staszka. Nie wiem, czy znacie to wydanie. To jest, czyli wszystko, co chcielibyście wiedzieć o życiu ptaków, ale nie macie kogo zapytać. Bo sroczka kaszkę warzyła, kukułeczka kukała, czyli ten Staszek Ptaszek, on komentuje rzeczywistość.
I w postaci rysunkowej takiej o tu komentuje rzeczywistość na różne sposoby, czyli to jest ostatnia książka, którą Andrzej wybrał i włożył do tej mojej największej torebki. Napiszcie, jak Wam się podobały jego wybory, komentujcie, bo no mówię, to było jego autorskie wykonanie. Dziękuję Andrzejowi, zapraszam do komentowania. Dziękuję, do zobaczenia.